Dwóch albo trzech gromadzi się w imię Twoje, tam Ty jesteś pośród nich. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Chryste, Ty przez mękę, krzyż i zmartwychwstanie Twoje uczyniłeś nas współmieszkańcami świętych i domownikami Boga. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Panie, Ty przyrzekłeś, że Ojciec Twój wysłucha każdej modlitwy zanoszonej w imię Twoje. Zmiłuj się nad nami.
Zmiłuj się nad nami.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus poszedł do Jerycha i przechodził przez miasto. Był tam pewien człowiek imieniem Zacheusz, zwierzchnik celników i bardzo bogaty. Chciał on koniecznie zobaczyć Jezusa, kto to jest, ale nie mógł z powodu tłumu, gdyż był niskiego wzrostu. Pobiegł więc naprzód i wspiął się na sykomorę, by móc go ujrzeć. Tamtędy bowiem miał przechodzić. Gdy Jezus przyszedł na to miejsce, spojrzał w górę i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź prędko, albowiem dziś muszę się zatrzymać w twoim domu. Zeszedł więc z pośpiechem i przyjął go rozradowany. Na to Jezus rzekł do niego: dziś zbawienie stało się udziałem tego domu. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Pan Jezus chce być z nami. Pan Jezus się wpycha do naszych domów, jak do Zacheusza. A my się teraz módlmy, żeby był też i w tym domu. Teraz z tymi, którzy tu pracują, a w przyszłości z tymi, którzy tu będą mieszkać i też pracować. I zwłaszcza dla tych, którzy jako uczestnicy główni, dla których to się robi, żeby dzieci były zawsze pod błogosławieństwem Bożym. Zapraszajmy Chrystusa, niech nasza praca będzie takim właśnie wstępem dla Pana Jezusa, żeby mógł tutaj przebywać, żeby najpierw dzieci, ale też i żeby zawsze Pan Bóg był z nimi. Uwielbiony bądź Panie Jezu Chryste, gdyż przez wcielenie Twoje i życie w Nazarecie uświęciłeś nasze rodziny i domy. Chwalimy Cię, Panie.
Chwalimy Cię, Panie.
Ty byłeś posłuszny Maryi, Matce i Twojej, i Józefowi, przybranemu Ojcu. Chwalimy Cię, Ty słowem swoim kierujesz nasze myśli ku Ojcu.
Panie. Chwalimy Cię, Panie.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże Wszechświata, bo Syn Twój Jezus Chrystus stał się dla nas człowiekiem i zostawił nam przykład pełnienia woli Twojej. Spojrzyj z miłością na ten dom i obdarz go obfitym błogosławieństwem. Wysłuchaj modlitw, które zanosimy do Ciebie. Błogosław tym, którzy tu pracują, którzy będą ten dom doprowadzali do takiego stanu, by mogły tu się znaleźć i dzieci, i te wszystkie sprawy, które Pan Bóg chce przez ludzi wykonywać. Zwłaszcza chodzi o opiekę nad dziećmi, nad młodzieżą. I proszę objąć wszystkie dzieci i całą młodzież, i całe młode pokolenie, któremu dzisiaj jest bardzo trudno trafić do Boga, bardzo łatwo od Niego odejść. Obyśmy właśnie tą naszą pracą, modlitwą, wszystkich proszę o otoczenie modlitwą przez cały czas pracy, ale później działania tego domu, żeby Chrystus był pośród nas. Ty jeden jesteś naszym celem i dajesz życie wieczne. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.